I będąc tam w Polsce, widząc możliwości, jakie daje firma, jakie daje IKEA, nie liczyłem, że mam jakieś wielkie szanse. Bariera językowa, wymagania prawne, kwestia relokacji, wiele jak gdyby przeszkód, które stały przeciwko mnie, ale stwierdziłem, dobra, spróbuj.
Wydawało ci się tak, wydawało ci się tak, że te przeszkody...
Wydawało mi się, właśnie, świetnie, że to dopowiedz-, że to nazwałaś. Wydawało mi się, że są przeszkody.
Hej! Nazywam się Agata Ceglecka i jestem specjalistką od H R i szwedzkiego prawa pracy. W podcaście Kierunek Szwecja daję Ci wiedzę o tym, jak funkcjonuje szwedzki rynek pracy, więc jeśli chcesz tu pracować albo robić biznes, to koniecznie słuchaj dalej. Jeśli potrzebujesz pomocy przed wyjazdem do Szwecji, rozważasz ewentualność pracy tutaj, czy myślisz o zmianie kariery zawodowej w Szwecji, zapraszam na indywidualne konsultacje. Porozmawiamy i rozwiążemy Twój problem. Jestem też autorką Vademecum Pracować w Szwecji i e-booka Po medycynie do Szwecji. Wszystkie te produkty znajdziesz w moim sklepie na w w w kropka kierunek szwecja kropka com. Gościem dzisiejszego odcinka jest Piotr Szwarc, dyrektor oddziału IKEA Industry w szwedzkim Älmhult. Cześć Piotr.
Cześć Agata.
Dziękuję za przyjęcie zaproszenia do mojego podcastu. Nie było nam łatwo. Słuchacze powinni wiedzieć, że spotkały nas zarówno trudności organizacyjne, jak i techniczne, ale jesteś tu i bardzo się cieszę. I chciałabym zadać Ci pierwsze pytanie. Jak to się stało, że trafiłeś do Szwecji? Jak to się stało, że trafiłeś do jednej z największych, najbardziej znanych i rozpoznawalnych marek szwedzkich, czyli do Ikei?
Jak to się stało? Wiesz, to, to jest bardzo długa historia, ponad dwudziestoletnia. Zaczęła się w małym mieście na Mazurach w dwa tysiące pierwszym roku i po rekrutacji zostałem przyjęty na stanowisko urzędnika, na stanowisko osoby, która odpowiada za dokumenty związane ze sprzedażą, faktury, listy przewozowe, odprawy celne, tego typu kwestie. Ponieważ mam wykształcenie związane z produkcją, nie jestem inżynierem, co prawda, ale studiowałem zarządzanie systemami produkcyjnymi. Bardzo mnie pociągały kwestie planowania. Następnie poprzez to dostałem możliwość zarządzania ludźmi i dwa lata później rozpocząłem moją karierę, potocznie mówiąc, na produkcji, jako kierownik małego obszaru i rok po roku moje kompetencje rosły, moja ciekawość była coraz większa. Sam sobie też trochę poszerzałem te, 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 swój obszar i rok po roku Moja odpowiedzialność była coraz, coraz większa i w którymś momencie zorientowałem się, że zaczynam zarządzać częścią fabryki, dosyć dużą częścią. Co było bardzo frapujące, kolejne, kolejne etapy w, w rozwoju, bo byłem już odpowiedzialny nie tylko za proces produkcyjny, ale za jakość. Byłem odpowiedzialny również za, za proces inżynieryjny, jak ustawić wraz z inżynierami procesy tak optymalnie, żeby one były i stabilne jakościowo, ale też i, i, i akceptowalne pod względem kosztowym. I w którymś momencie znowu zacząłem się zajmować czymś więcej. Inwestycje jako nowy obszar, który był związany z produkcją, być blisko linii produkcyjnych, być blisko procesu, znaczy rozumieć, jakie są jego potrzeby, również takie materialne, maszynowe. No i to był obszar, gdzie też się czułem dosyć, dosyć dobrze. I po wielu latach w takiej części typowo produkcyjnej fabryki, cztery lata temu pojawiła się reorganizacja firmy i, i możliwość zadziałania albo wpływu na firmę w trochę innych obszarach i podjąłem wyzwanie jak na stanowisku Business Development Manager, gdzie byłem odpowiedzialny za całą jakość nie tylko w, w jednej fabryce, ale w całym oddziale, gdzie byłem odpowiedzialny za wszystkie inwestycje, które się odbywały, które, które miały miejsce w firmie, za laboratorium, za cały engineering oraz za komunikację z partnerem biznesowym. U nas nazywamy to biznes, biznes teamem w ramach, w ramach IKEA. I to było bardzo wyzywające, bo zmusiło mnie na spojrzenie w, na firmę z zupełnie innej perspektywy niż dotychczas. Nie tylko tego wykonawcy procesu produkcyjnego i czynności okołoprodukcyjnych, ale dla kogoś, kto zaczyna też w jakiś sposób sterować tym, jak funkcjonuje cała fabryka. No i mia...
I wciąż mówimy o Polsce. Wciąż mówimy o Polsce.
wciąż mówimy o Polsce, tak, historia dwudziestu, ponad dwudziestoletnia.
Mhm. Mhm.
I w którymś momencie, dwa lata temu, miałem rozmowę z szefem mojego szefa o wyzwaniach, które przed nami stoją, o tym, jakimi jesteśmy liderami, co w życiu udowodniliśmy, a co jeszcze mamy do udowodnienia. I ta rozmowa spowodowała, że zacząłem się zastanawiać, co ja będę robił w przyszłości w firmie. Gdzie jest moje miejsce?
Mhm.
To on mnie trochę też challenge'ował podczas tej rozmowy i podjąłem wyzwanie, ok, spróbuję na samodzielnym stanowisku szefa zakładu. I to był taki kierunek, o którym myślałem, ale jak gdyby nic nie robiłem w tym kierunku. Rozglądałem się tylko i w którymś momencie pojawiła się okoliczność taka, że pojawiło się stanowisko tutaj w Szwecji.
Mhm.
I będąc tam w Polsce, widząc możliwości, jakie daje firma, jakie daje IKEA. Nie liczyłem, że mam jakieś wielkie szanse. Bariera językowa, wymagania prawne, kwestia relokacji, wiele jak gdyby przeszkód, które stały przeciwko mnie, ale stwierdziłem, dobra, spróbuj.
Wy-, wydawało ci się tak, wydawało ci się tak, że te przeszkody...
Wydawało mi się, właśnie, świetnie, że to dopowiedz-, że to nazwałaś. Wydawało mi się, że są przeszkody. No, no i wydawało mi się, że je w takim razie pokonałem. Teraz to zepsułaś moją całą wypowiedź. <laughs> Natomiast tak, no powiedzmy, że te przeszkody, wydawało mi się, że, że te przeszkody miały miejsce. Złożyłem aplikację, miałem kilka etapów rozmów. rozmów. Byliśmy, odwiedziliśmy z rodziną e, kraj, Szwecję, pierwszy raz, z całą rodziną. Nigdy nie byliśmy razem, dwadzieścia lat pracując, ponad dwadzieścia lat pracując w IKEA, nie było okazji. E, nieźle, tak, tak.
Nieźle, to, to nieźle, naprawdę. Mm.
E, rodzinie się spodobało. Mój syn drugiego czy trzeciego dnia naszej wizyty powiedział, zostajemy. Moja córka zawsze
<laughs> O, fantastycznie. A ile ma lat? Muszę zapytać o to.
skończył trzynaście miesiąc temu.
To fantastycznie, to naprawdę ambitny, taki otwarty gość, bo w tym wieku to na ogół trudno jest przeprowadzać zmiany, więc gratuluję. To naprawdę taki do przodu, hej, do przodu chłopak.
No tak, mi się bardzo podoba, on jest taki bardzo w punkt. I, no ale oczywiście tam były zupełnie inne komplikacje jeszcze, bo trzeba było gdzieś mieszkać. Moja córka e, zawsze marzyła, żeby studiować za granicą, szesnastoletnia obecnie, albo za miesiąc szesnastoletnia. W jej przypadku proces był trochę trudniejszy, ale to może o tym e, trochę później.
Mm.
Żona jak najbardziej za, e, aczkolwiek nie jest z nami obecnie.
Mm.
E, dojeżdża, czyli ja jestem z dzieciakami na miejscu w Szwecji, mieszkamy w Malmö, a żona do nas dojeżdża każdego, każdego tygodnia. Układ działa, przynajmniej na razie. I po tej wizycie stwierdziliśmy, ok, dyskutujmy dalej, zobaczmy, jak to się potoczy. No i potoczyło się tak, że pierwszego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego objąłem funkcję szefa oddziału fabryki w Älmhult. Älmhult to jest taka mała gmina, mała, małe miasto, około ośmiu tysięcy mieszkańców.
Położona na południu Szwecji, nie? W Skåne.
Cały czas jeszcze położone, to, to, to znaczy to już nie jest Skåne, to już jest Kronoberg, so, to jest na granicy.
Mhm. Okej.
Natomiast e, miejscowość mała, natomiast gigantyczny wpływ na, e, na biznes meblarski, bo tutaj jest serce IKEA, tutaj jest miejsce, gdzie Ingvar Kamprad e, dziesiątki lat temu założył e, firmę, gdzie otworzył e, sklep, gdzie rozwijał koncept i to dzisiaj jest tutaj szereg instytucji, funkcji, którym, które zarządzają całym, całą, całym biznesem IKEA.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i tak się tutaj znalazłem.
Czyli tak naprawdę jesteś od, stosunkowo od niedawna w Szwecji, ale jesteś od bardzo dawna w strukturach IKEA, więc myślę, że masz doskonałą wiedzę na temat, jak to działa. Moje kolejne pytanie jest, Jak to jest z budowaniem kariery w IKEA? Jak wewnętrzne struktury organizacji pozwalają zmotywowanym i chętnym pracownikom napięci się w górę? Ty jesteś doskonałym tego przykładem, że pozwalają i ponieważ masz już, wiesz, czego trzeba, żeby zrobić karierę w IKEA. Co chciałbyś powiedzieć naszym słuchaczom, być może ludziom, którzy dopiero skończyli studia, którzy myślą o tym, że chcieliby tu mieszkać i pracować w Szwecji. Co zrobić, żeby, żeby zajść daleko i wysoko?
Ciekawe pytanie. Nie wiem, kiedy ostatni raz się nad tym zastanawiałem. Natomiast to, co, to, co jest dostępne dla każdego, to nazwijmy to determinacja, dążenie do, nawet niekoniecznie do jakiegoś celu, ale dążenie do zmiany, dążenie do mm, opróbowanie, kreowania tej zmiany i na tej podstawie podejmowania czasami trudnych decyzji, z których wychodzą ciekawe, ciekawe sytuacje, ciekawe, ciekawe efekty. Czyli taka otwartość, przede wszystkim otwartość na zmiany i e, trochę pewnie też odwagi, e, żeby te zmiany realizować, bo jedną rzeczą to jest taka, taka część deklaratywna, ok, chcę zmienić, a inną rzeczą jest e, zrobić to, po prostu powiedzieć, ok, chcę zmienić i zmieniam.
Mhm.
I to jest pod, pod, podstawowa rzecz.
Mhm.
Żeby zrobić fajną karierę w firmie, trzeba być otwartym na zmiany i trzeba mieć tak zwanego drive'a do zmian. Lubić robić nowe rzeczy. Widzieć, Churchill to powiedział kiedyś, w każdej trudności widzieć, widzieć możliwość, a nie, a nie przeszkodę. I czasami możemy mieć różne podejście do, do, tej, do, do pracy z tą przeszkodą, natomiast widzieć, widzieć właśnie możliwość związaną z tą przeszkodą.
Mhm.
Ja jestem też życiowym optymistą, dla mnie zawsze szklanka jest do połowy pełna, więc to też, to pewnie też pomaga w robieniu kariery. Dobrze jest rozumieć biznes, na czym on polega, na czym, dlaczego, dlaczego ludzie są ważni, dlaczego jest ważna model pracy z nimi, dlaczego są ważne wartości firmy. To są rzeczy, które później przekładają się, może nie pierwszego dnia pracy, ale w kolejnych tygodniach, miesiącach, latach to się przekłada na to, jak pracujemy, jakimi metodami, jak, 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 jak osiągamy cele. I to jest, to jest w firmie takiej jak IKEA bardzo istotne. Nie sama realizacja celu, co jest oczywiście jak gdyby podstawowym sensem istnienia biznesu jakiegokolwiek, natomiast nie za wszelką cenę, nie tymi metodami, które czasami znamy z życia czy z filmu, ale właśnie zgodnie z kulturą, z wartościami firmy.
Mhm.
To na pewno, na pewno pomaga. Otwartość na ludzi. To też jest element takiej kultury, który pozwala ci budować pewne relacje, a dzięki nim później możliwość wzięcia udziału w różnego rodzaju projektach, forach, spotkaniach, gdzie, gdzie budujesz swoją wiedzę, swoje kompetencje, którymi możesz się później dzielić. Takie win-win. Że takie, takie, takie cechy bardzo pomagają w, w robieniu kariery.
Mhm.
Nazwałeś wcześniej twórcę Ikei i to jest, ja kiedy studiowałam tutaj zarządzanie zasobami ludzkimi, to nad, w takim przedmiocie, gdzie mowa była o zrównoważonym rozwoju, ale też o kulturze organizacji. Pamiętam, że wykładowca dawał przykład właśnie Ingwara jako, że zarzucano mu, że on jest, że sam jak odwiedzał którekolwiek ze swoich domów towarowych, to że odwoził wózki klientów, że to takie słynne było jego zachowanie i takie zarzucano mu, że to jest fałszywe, że to jest pod publiczkę, że to jest po prostu bzdura. A ja myślę, że dlatego udało się Wam zbudować taki gigant, bo to jest mimo wszystko autentyczne działanie. I ja wierzę, że ten facet naprawdę do końca czuł się częścią tej organizacji, w którymkolwiek domu towarowym by nie był, na którymkolwiek etapie rozwoju czy produkcji nie byłby, to on miał poczucie takiej spójności swojego działania w tej organizacji. I to jest chyba to, co sprawiło, że się udało, że to jest tak niesamowicie mocna kulturowo firma, która ma ciągle ten sam spójny przekaz i osiąga to dzięki ludziom, których zatrudnia, no bo bez ludzi to nie byłoby nic, prawda?
To fakt. I faktem jest też, może tak, nie faktem. Wierzę w to, że Kamprad odprowadzał wózki. Spotkałem go trzy razy w swoim życiu. I co, jak, jak wrażenie, jakie dla mnie, na mnie zrobił największe wrażenie? W fabryce w Polsce, gdzieś tam, w warmińsko-mazurskim województwie, odwiedzając ją, pytał, był niesamowicie zainteresowany, jak wygląda proces. Dlaczego on tak wygląda.
Hmm. Hmm.
To jest jedna kwestia, którą mnie zaskoczył, jego zainteresowanie, czyli przyjechał człowiek, który zatrudniał dwieście tysięcy osób i pytał, miał kilkaset sklepów, fabryk i tak dalej, i jeszcze innych biznesów i pytał, pytał człowieka, dlaczego ten proces wygląda tak, a nie inaczej.
Hmm.
Mało tego, starał się podczas wizyty w fabryce spotkać, jego nie interesowały prezentacje za bardzo. On kurtuazyjnie siedział z nami w sali konferencyjnej, gdzie my próbowaliśmy pokazać, jaki jest, jacy jesteśmy świetni, jaka przyszłość przed nami i tak dalej. Natomiast on był zainteresowany tym pracownikiem na procesie.
Hmm.
On witał, witał się z nimi, robił sobie zdjęcia z nimi, e, oczywiście przez tłumacza, e, rozmawiał, jak, e, jak się pracuje, jak się żyje, jakie mają e, potrzeby, e, co widzą, co można byłoby zmienić w fabryce. Więc e, on był autentycznie zainteresowany człowiekiem, był zainteresowany procesem i na tym była zbudowana, na tym jego zainteresowaniu była zbudowana też kultura firmy, wartości, gdzie jest człowiek, gdzie mówimy o zrównoważonym rozwoju i w tym zrównoważonym rozwoju są oczywiście aspekty środowiskowe, jak mieć mniejszy wpływ na, na klimat przy rozwoju biznesu, ale też my, ludzie, będąc elementem środowiska, również jesteśmy w, w obszarze zainteresowania, raz jako pracownicy, a dwa jako, jak, jako też klienci.
Hmm. Hmm.
Więc według mnie był, był bardzo autentyczny i dzięki tej autentyczności wpływał na, na ludzi. Na tej autentyczności została zbudowana kultura firmy. Pewnie zostały pewne rzeczy nazwane, które on robił, świadomie bądź nieświadomie, ale one zostały nazwane po to, żebyśmy my dzisiaj, pokolenie, które, kolejne pokolenie, które pracuje na, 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 na rzecz firmy, rozumieli lepiej przekaz, który tam był.
Mhm.
I, i, i powiem Ci, wpływ jaki taki osobisty na mnie, jeszcze jedna, jeszcze jedna mała dygresja do tego, była taka, mówi, mówiłaś o wózkach, które on tam dopychał, rzucał, po, dopychał do sklepu, żeby był porządek.
Mhm.
Między innymi on mi pokazał, że jeśli w fabryce coś jest nie na miejscu, nie wiem, jakieś karty paletowe, papiery, coś brudnego leży na podłodze, to nie jest wstydem podnieść to,
Mhm.
nie jest wstydem schylić się po to, podnieść to, włożyć to do odpowiedniego pojemnika i reagować zawsze w ten sposób, a widząc innego pracownika, pochwalić go za to. Tak więc
To, ale to jest, ale to tak, to jest takie, to jest po prostu myślenie gospodarza, no po prostu. Idę p- przez fabrykę, w której pracuję i widzę, że leży papier, to go podniosę i nie myślę o tym, że jestem wielką panią menadżer, tylko leży papier w miejscu, w którym pracuję, które jest wspólnym miejscem dla mnie i dla wielu innych ludzi. I to jest takie myślenie takiego gospodarza, no, który dba o swój dobytek, nie?
tak, i, i, takie, i, tak, i, i wydaje mi się, że, że jednym, to jest jednym z właśnie z elementów naszej kultury, że my się czujemy gospodarzami tego miejsca.
Mm.
Nie jesteśmy tutaj wynajęci na od ósmej godziny do szesnastej, bądź w pracy zmianowej, tylko my jesteśmy, jeśli mamy być autentyczni, musimy tę kulturę, ten sposób działania mm, <laughs> stosować nie tylko w czasie pracy, ale też ono musi być częścią naszego, naszego D N A, czyli w domu też, poza domem, poza pracą też, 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 też powinniśmy się zachować w ten sam sposób.
Mhm.
Jeśli tak się zachowujemy, jesteśmy autentyczni, jesteśmy wiarygodni. I tu dochodzimy do elementu, który nazywamy leadershipem, jak jesteśmy postrzegani, jak zarządzamy ludźmi i tak dalej, i tak dalej.
Jeśli uważasz to, co robię, za pożyteczne i poszerzające Twoją wiedzę o Szwecji i tutejszym rynku pracy, to daj proszę lajka i zaprenumeruj albo skomentuj, jeśli słuchasz tego na YouTube. A jeśli słuchasz mojego podcastu na Spotify, to oceń go proszę i obserwuj. Dla Ciebie to chwila, a mi pomoże docierać do coraz większej ilości osób, którym te wiadomości mogą być potrzebne. Dziękuję. A jak wygląda kwestia równouprawnienia kobiet i mężczyzn u Was w organizacji? Bo szwedzki model pracy, o którym ja wiele mówię w mojej pracy, narzuca pewne rozwiązania systemowe. A czy u Was, więc to, co jest systemowo narzucone, to u Was na pewno jest, ale czy macie też dodatkowo jakieś coś, co powoduje, że, te, że, że tę pracę się jeszcze no, podkręca, pod, podnosi na wyższy poziom?
W Szwecji można powiedzieć, że zastałem pewien poziom, do którego, do którego dążymy często w Polsce.
Mhm.
W Polsce mamy, nie chcę powiedzieć, że jesteśmy zapóźnieni, natomiast mamy trochę bardziej, powiedziałbym, konserwatywne podejście jako kraju. Natomiast jeśli chodzi o, o, o spółki IKEA w Polsce, tam jest szereg działań związanych z tym właśnie, żeby kwestia równouprawnienia, gender, diversity, równość, żeby te kwestie działały na porządku dziennym. Mamy, mamy również K P I, które pokazują nasz progres, czy my idziemy we właściwym kierunku, czy nie, które mają odzwierciedlać nasz poziom w tym, w tym obszarze. Tutaj w Szwecji nie czuję się takiej presji na to, bo pewien poziom został osiągnięty.
Bo to już jest, nie? To, tak, to jest norma bardziej.
To pewien jest. Natomiast czy to jest szczyt naszych możliwości?
Mhm.
Nie sądzę. Myślę, że, że jest tutaj jeszcze trochę do, do zrobienia w tym obszarze. I, na przykład, i, i firma też to widzi, tak się wydaje. Firma jako duża IKEA, nie tylko IKEA Industry, spółka, w której, w której ja pracuję, widzi to, bo, bo są szkolenia, regularne szkolenia są organizowane, związane właśnie z diversity, equality, z integracją różnych ludzi, po to, żeby budować świadomość z jednej strony, bo od tego się zaczyna zmiana, od zbudowania świadomości, po to, żeby pokazać potrzebę, pokazać odmienność tego innego człowieka i nauczyć menadżerów, jak móc skorzystać z tego, z zasobów, które, które masz. Jest polityka też talentów, gdzie szukamy wśród naszych ludzi osób z pasją, z, z pewnymi kompetencjami, które są na co dzień nieużywane, a które firma mogłaby wykorzystać do rozwoju, które firma mogłaby, na bazie czego mogłaby, nie wiem, adoptować w inny sposób procesy produkcyjne, podejście do, do materiałów, czy podejście do, nie wiem, utrzymania ruchu na przykład.
Mhm.
Tak więc talenty to jest też obszar, w którym, w którym, w którym działamy.
Mhm. A jak, czy, czy te procesy, bo pracowałeś i w Polsce, i w Szwecji, czy, czy procesy wewnętrzne są takie same w, w obu krajach? Czy, czy zarządza się wewnątrz organizacji w ten sam sposób w każdym kraju, w którym IKEA działa? Czy to jest w jakiś sposób dostosowane do lokalnych, powiedzmy, warunków?
Wiesz co, działamy wszyscy w ramach prawa lokalnego, czyli ono jak gdyby wyznacza nam pewien sposób funkcjonowania.
Mhm. No tak, to jasne, jasne. To oczywiste, że jasne, jasne.
Na, na, na...
Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o sposób zarządzania, tu znowu pewnym wyznacznikiem albo kierunkiem jest kultura organizacyjna. Ona mówi, w jaki sposób mamy zarządzać firmą. Oczywiście każdy z menadżerów może zrozumieć to w trochę inny sposób, ale mamy pewną wspólną, e, wspólną bazę.
I zarządzamy tak, jak takimi metodami, jakie, jakie firma akceptuje albo jakie firma preferuje. I oczywiście są, nazwijmy to, pewne modele kulturowe, które mówią, że, które mówią albo jak gdyby pokazują, że bardziej skuteczne jest zarządzanie bardziej do prawej, a w innym kraju powiedzmy trochę bardziej do lewej, bo, bo ludzie są tacy, tacy, a, a nie inni. Natomiast no, trzeba mieć taką elastyczność zarządczo-menadżerską, to jest, to się chyba tak ładnie nazywa, zarządzanie sytuacyjne i, i umieć dostosować tę, tę metodykę do, do kraju. Aczkolwiek z drugiej strony, czy aż tak bardzo się różnimy?
Mm.
Często się zastanawiam nad tym, czy naprawdę my się tak bardzo różnimy, gdy popatrzymy na nasze takie bazowe potrzeby, na co, na nasze potrzeby, na nasze pragnienia i tak dalej.
Mm.
Jako ludzie my się naprawdę bardzo, bardzo mocno nie różnimy. Tym bardziej, że wywozimy się z pewnych wspólnych korzeni, przynajmniej tutaj w Europie, powiedziałbym chrześcijańskich, więc mamy dosyć dużo wspólnych, wspólnych, wspólnych mianowników w wielu sprawach.
Mm. To prawda. Ostatnie pytanie. Mam nadzieję, że będziesz mógł nam na nie odpowiedzieć, bo chciałam zapytać Cię, o czym powinien myśleć i co mógłby zrobić polski przedsiębiorca, który chciałby zostać podwykonawcą IKEA. Czy to jest w ogóle realne? Czy IKEA współpracuje z ludźmi spoza, że tak powiem, swojego kręgu?
Tak, oczywiście. Koncepcja własnej, własnej fabryki, jaką stworzono w latach dziewięćdziesiątych, w historii IKEA nie jest, nie jest tak starą. Ona jest trochę odległa od pierwotnych założeń biznesu stworzonego przez Ingvara Kamprada, ponieważ on zakładał, że będzie wynajmował moce produkcyjne. Lata sześćdziesiąte zmodyfikowały chyba trochę jego myślenie, kiedy był pewien... Pewne, kiedy, pewne, kiedy, kiedy biznes nałożył pewne ograniczenia na niego, widząc jego, jak, jak jest konkurencyjny.
Bo, boom? Mhm.
Z tego prawdopodobnie, mogę się tylko domyśleć, wyewoluowała myśl, żeby mieć własne jednostki produkcyjne. I oczywiście IKEA Industry jako spółka córka IKEA dostarcza dużą część mebli bądź komponentów meblowych.
Mhm.
Natomiast poza Industry są dziesiątki, setki, a może nawet i tysiące firm, dostawców, którzy są stowarzyszeni o, o, lub którzy, którzy, firm, które mają podpisane kontrakty z, z IKEA na dostawy. Tak więc jest duża możliwość zrobienia biznesu wspólnie z IKEA. Oczywiście są pewne warunki, są, muszą wynikać z tego, muszą oczywiście być potrzeby, musi być pewna wiarygodność idąca za firmą, żeby można było taką współpracę nawiązać. No i szereg, szereg warunków i prawnych, jeśli chodzi o, o, o prawo lokalne, ale też i szereg warunków związanych z zasadem, zasadą z odpowiedzialnością społeczną, tak, ale też z, z zasadami, które ma, ma, ma IKEA i one są wszystkie w dużej mierze opisane w tak zwanym dokumencie I-Way i to jest jak gdyby podstawa do, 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 do zawarcia współpracy.
Odpowiedzialnością społeczną, nie? To też. Mm. Mm, rozumiem. Czy wiążesz swoją przyszłość zawodową ze Szwecją?
Na pewno wiążę swoją przyszłość zawodową z, z Ikeą.
A, pan, to jest naprawdę dobry dowód na to, że się, że dobrze ci tu.
Tak, muszę powiedzieć, że samo życie w Szwecji od pierwszego dnia różni się tym od życia w Polsce, że jest tutaj spokojniej, jest, albo przynajmniej się wydaje, jest mniej stresu, ludzie się nie spieszą, wszyscy są uprzejmi, uśmiechnięci, chcą pomagać. Miałem szereg sytuacji, które były, były trudne i zawsze dostałem wsparcie, więc mo- mogę polecić życie w Szwecji. Jednej rzeczy, której nie rozumiem i pewnie do końca nie zrozumiem, to jest system parkingowy, szczególnie w Malmö i okolicach. I ja radę, jaką mogę dać dla, dla, dla naszych słuchaczy, jeśli nie musisz mieć samochodu,
Jeździcie komunikacją miejską, prawda?
tak, jeśli nie musisz mieć samochodu, naprawdę on ci jest tutaj niepotrzebny. Życie jest dużo łatwiejsze i tańsze.
Zgadzam się. Tak jest. To prawda, opłaty parkingowe są słone, system jest skomplikowany, trzeba się orientować, gdzie się płaci es em esem, gdzie aplikacją, gdzie w ogóle można parkować, na jak długo można parkować, w jakim obszarze czasowym. To prawda i zabawne jest, że o tym mówisz, bo moje pierwsze dni w Szwecji wiele lat temu to były takie, że mieliśmy samochód i stawialiśmy go gdzieś tam, gdzie mi się wydawało, że jest napisane, że można, do, do czasu, kiedy kilka dni potem jakiś facet przez okno powiedział mi: słuchaj, to jest moje miejsce parkingowe, ja wprawdzie go nie używam na co dzień, ale o, ja za nie płacę, więc chciałbym je właściwie <laughs> mieć. I dopiero wtedy zrozumiałam, że förhyrd, förhyrd to jest wynajęte, a nie, że do skorzystania, więc zgadzam się z tobą, to nie jest prosta, jest wiele zasad, które, które komplikują życie właścicielom samochodów, szczególnie w dużych miastach, bo co innego, kiedy mieszka się na prowincji, tam jest chyba życie wymaga tego, żeby mieć samochód, ale w mieście absolutnie nie.
Tak, też tak mi się wydaje. Natomiast o tych perypetiach, nie tylko samochodowych, parkingowych i tak dalej, możemy chyba porozmawiać w kolejnym podcaście.
Otóż to, bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję również. Vi ses.
Vi ses.